Siemanko.
Polskę. A teraz odbierzemy telefon. Halo, halo.
Halo, halo?
Eee, siemanko, jak się nazywasz i jakie masz pytanie?
Siemanko, Mateusz, jestem z Krakowa. Mam trzy pytanka.
Siema.
Cześć, cześć.
Siema.
Siemka.
Pierwsze pytanko do Boxdela. Boxdel, ile jeszcze razy spytasz mixera o ekipę?
A, to widzę, że chyba Tromba tutaj dzwoni.
No, <laughs> jestem bardzo ciekawy, bo, bo tutaj mamy walkę między Popo i Mixerkiem, ale jest główny temat ekipa, ekipa, fame M M A, ekipa.
Dobrze. Eee, spytam go, myślę, jeszcze parę razy.
Dobra, okej. Jeszcze mam jedno pytanie do ciebie, Boxdel.
Mhm.
Eee, jak dbasz o swojego wąsa? Bo od kilku face-to-face'ów i cage'ów jestem taki, że ten twój wąs jest coraz piękniejszy i chciałem po prostu, e, chciałem się po prostu dowiedzieć, jak, jak, jak to się stało, jaka jest geneza, jak, jak o niego dbasz.
Eee, <laughs> Dobrze, no to Mateuszu, dbam o niego w ten sposób, że e, kręcę go po prostu na specjalnym żelu. E, no i mi się trzyma po prostu. No, tutaj nie ma zbyt dużej filozofii. Musiałem ogarnąć po prostu patent na to, żeby przykleić go od nosa do końcówy i na końcu zakręcić. Podkręcony wąs jest też, y, stał się synonimem podkręcenia dymów, no ale tutaj z racji tego, y, nawiązując do twojego pierwszego pytania, że pomiędzy chłopakami nie ma zbyt dużo złej krwi, no to posiłkuję się po prostu historią mixera i mam nadzieję, że to rozumiesz.
Jest podkręcane. Nie, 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 nie. Ja tutaj nic do tego nie mam, po prostu e, <laughs> wpadło mi takie pytanie do głowy. I mam i ostatnie pytanko. E, niestety Popa o nic nie spytam, ale mam ostatnie pytanko do mixera. Mixer, co byś zrobił, e, gdybyś spotkał Nowciaksa w Ciemnej Oliwce?
No. <laughs> No jak to co? <laughs> Myślę, że odpowiedź jest prosta.
No, odpowiedź jest prosta, smaczna i prosta. Dobrze, w takim razie to było na tyle, panowie. Popo, też jesteś koks. Mega dziękuję za komplement.
Spoko, nie ma sprawy.
<laughs> Dzięki, dzięki Tromba za telefon.
No, dobra. Elo!
Siema.